Nagrywam tak zupełnie spontanicznie, bo przed chwilą obejrzałem ten filmik, mam tutaj wypisane jakieś tam kilka momentów z sekundami z tego filmiku. Chciałem je po prostu puścić i je tak trochę omówić.
A tam coś napierdolił, chuj wie co. O kan dupy można wytrzeć. Mnie to zabolało, co ty tam pierdolisz?
No właśnie, widzisz, mówisz, że to ciebie nie rusza. No kurczę, no tak nie jest. To, to sprawa jest podobna jak z tymi naszymi pierwszymi filmikami, co ja nagrałem. Ty później siedziałeś przed komputerem i mówiłeś, że Wojczak, twoja matka jest taka i taka, jak mogła mi tak dać na imię, wyzywałeś, mówiłeś, mnie to nie rusza, mnie to nie rusza. Yy, Chciałbym pójść dalej, bo tutaj właśnie teraz mówiłeś coś takiego.
Co? Kurwa, tak się burzujesz? Co? Masz z tego bekę?
Wrzucasz dużo takich filmików patologicznych, Wielkanoc, alkohol, inne rzeczy, cały czas jakieś piwo się przewija, jakaś impreza, kobra pijana leży w łóżku, ty też pijany, coś tam mówisz, ledwo co na nogach się słaniacie. Te filmiki w większości to jest osiemdziesiąt procent minusów, no i dwadzieścia procent plusów, no one nie mają żadnej wartości. Nie propsujemy twoich filmików, nie masz pozytywnych komentarzy, innych rzeczy, no ale nie reprezentuję w tych filmikach wysokiego poziomu. Większość komentarzy to jest, jesteś, ludzie piszą pojebany, no ja powiem, że ludzie piszą jesteś głupi, śmieją się z ciebie, no co my tutaj mamy?
Zaraz ze swoją kurwą matką. Bo ona się na to stać jest. Bęc.
Ale mnie to nie rusza w ogóle. Nieważne, że tam pedale jakiś inny już jest pełna gestykulacja ustami, oczami, uszami, rękoma. Czekam na jakąś twoją odpowiedź wideo i mam nadzieję do usłyszenia, może do zobaczenia. Także nagraj coś.